2 miesiące, dokładnie tyle czasu minęło, odkąd razem z Natalią założyliśmy sweetplanet.pl, czyli nasz własny sklep z zagranicznymi słodyczami i przekąskami.
Ej!
Od tamtej pory w komentarzach bardzo często pytaliście nas, kiedy w końcu nagramy słoik XXL z rzeczami z naszego sklepu i no wydaje mi się, że po 2 miesiącach jest to w końcu najwyższy czas. Jest to najwyższy czas również dlatego, że ostatni odcinek ze słoikiem XXL pojawił się ponad miesiąc temu, bo no był to ten świąteczny słoik XXL, więc w końcu po 2 miesiącach od otwarcia i po miesiącu od ostatniego filmu sprawdzimy dzisiaj, kto z nas da radę szybciej zjeść cały słoik XXL rzeczy z naszego sklepu. Za chwilę razem z wami przeniesiemy się do naszego magazynu, gdzie sami osobiście pochodzimy między regałami i powybieramy rzeczy, które wsadzimy do koszyków, ale zanim tam pojedziemy, to standardowo na dzisiejszy odcinek mamy przygotowane to oto koło fortuny, którym razem z Natalią na zmianę będziemy kręcili co 20 minut. Ale zanim pojedziemy do magazynu, zanim wybierzemy tam rzeczy i zanim zaczniemy to wszystko jeść, to strzelcie koniecznie łapkę w górę pod tym filmem, jeśli no tęskniliście za serią ze słoikiem XXL. Spróbujcie robić tutaj 25 tysięcy lajków, bo wtedy od razu nagrywamy kolejny odcinek z tej serii, na który mamy już bardzo ciekawy pomysł. Więc jeśli jesteście nowi i trafiliście na ten film przypadkiem, to zasubskrybujcie koniecznie mój kanał, robiąc to samo, co w tej chwili widzicie na palcu, tyle tylko, że tam na dole pod ekranem obok mojego awatara, bo jak widzicie, wielkimi krokami zbliżamy się do 2 milionów subów, więc dzięki wielkie za każdego suba, który pomoże to dobić. A póki co nie ma co przedłużać, tylko lecimy do magazynu. No dobra, w takim razie jak widzicie, jesteśmy już na magazynie, wokół mnie pełno kartonów, tutaj jest ich jeszcze jak widzicie więcej. I teraz z tych wszystkich rzeczy, które mamy u siebie w sklepie, musimy wybrać kilkanaście, które wsadzimy do naszych słoików.
Karol, jest jedna rzecz, którą musimy wziąć.
Jaka?
No te Kisy Blue.
No tak, widzowie, odcinek ze słoikiem XXL z naszego sklepu nie mógłby się odbyć bez tego produktu, bo no to jest rzecz, którą chyba najszybciej wykupujecie, jak tylko się na naszej stronie pojawi. Skoro jesteśmy już przy niebieskim kolorze, to możemy wziąć coś, co jest w niebieskim opakowaniu, a mianowicie te oto żelki Skittles, które w naszym kraju są bardzo trudno dostępne, a no my na naszej stronie je mamy. Tutaj obok, jak widzicie, mamy całe mnóstwo paluszków Poki w naprawdę różnych smakach, ale do dzisiejszego słoika weźmy może te brzoskwiniowe.
Do tego, Karol, koniecznie weźmy Mogu Mogu i ja proponuję mango.
Generalnie Mogu Mogu to jest taki napój z galaretką kokosową w środku. Zwróćcie uwagę, tutaj na truskawkowym dobrze to widać, jak widzicie, tam w środku pływają takie kawałki, które normalnie pijąc można zjadać. Ale my zamiast truskawki weźmiemy właśnie mango, bo ono jest bardzo dobre. Do tego, skoro jesteśmy już przy napojach, to ja, Natalia, proponuję wziąć jeszcze po takiej oto puszeczce Sprite'a. To jest generalnie Sprite Zero, więc on ma 0 kalorii, on jest o smaku miętowo-cytrynowym, więc będzie taki fajnie orzeźwiający. I Natalia, co powiesz na tego oto podwójnie ostrego, ekstremalnie palącego Samyanga?
Nie, Karol, nie, nie, nie.
Myślisz, że nie? Dobra, widzowie, może lepiej nie bierzmy, bo po zjedzeniu go musielibyśmy skończyć odcinek. Chociaż wiecie co, tutaj mamy nowego Samyanga o smaku habanero i limonki. On też będzie mega ostry. Nie wiem na tyle, czy...
Będziemy, Karol, tego żałowali.
No właśnie, czy nie będziemy tego żałowali, ale weźmy, będzie śmiesznie. W naszym sklepie mamy też pełno, słuchajcie, jakichś lejsów, stacksów, tutaj jeden smak, tutaj drugi. Proszę bardzo, tutaj trzeci, taki nietypowy o smaku wodorostów. Mamy też mnóstwo chrupków, całe mnóstwo, jak widzicie, chińskich Oreo. O, i wiecie co, możemy wziąć to Oreo, to jest oczywiście oryginalne Oreo, tylko że są chińskie znaczki, dlatego że sprowadzaliśmy je z Chin, bo one są dostępne tylko w Azji. I w tej paczce jest 5 takich pojedynczych wafelków, więc weźmiemy jedną paczkę i po prostu wyjmiemy po jednym wafelku do każdego słoika. Tutaj, jak widzicie, mamy jeszcze więcej napojów, tam są fanty, ale zamiast fanty ja bym wziął, no właśnie, kwaśne Warheadsy. O, i wydaje mi się, że ten Warhead o smaku cytrynowym powinien być idealny. I wiecie co, my tych rzeczy nietypowych w sklepie mamy tyle, że musimy się sami zastanowić, co wybrać, tak żeby, wiecie, po pierwsze zmieściło się do słoika, po drugie, żeby było to zróżnicowane, żeby, wiecie, nie brać samych chipsów albo samych wafelków. Więc idziemy teraz jeszcze kilka rzeczy wybrać i zaraz wszystko zobaczycie. No dobra, cały wielki karton przekąsek i napojów zapakowany. Pokażemy wam dokładnie w domu, jak wypakujemy to wszystko, co wzięliśmy, ale zanim jeszcze wyjedziemy z magazynu, to widzowie, jak widzicie, wleciał upgrade'ik. Ostatnio na kanale Natalii, w tym oto filmie, pokazywaliśmy wam dokładnie, co się zmieniło, więc jak jesteście zainteresowani, to polecam obejrzeć po tym odcinku. Ale w skrócie, mamy już cały system na tabletach, mamy skanery, którymi skanujemy normalnie każdy produkt, więc teraz jesteśmy w stanie jeszcze szybciej, jeszcze dokładniej pakować wasze zamówienia, bo no tak naprawdę nie ma tutaj miejsca na pomyłkę. Nawet jeśli wiecie, któryś z pracowników coś źle skompletuje, to potem skanując produkty i pakując je jakby już do kartonu, system wyrzuci błąd, że dany produkt po prostu nie powinien się tu znaleźć. No ale o tym nie ma co gadać, bo to wszystko pokazywaliśmy wam w filmie na kanale Natalii. My teraz, słuchajcie, wracamy do Trójmiasta i widzimy się z wami za sekundę. No dobra, witamy ponownie w naszej kuchni. Mamy już wszystkie rzeczy wybrane i po drobnych poprawkach tak oto wyglądają wszystkie rzeczy, które za chwilę będziemy chowali do tych słoików. Ostatecznie mamy aż 17 rzeczy i lecąc po kolei mamy tak, taki z Blue, no ich oczywiście nie mogę zabraknąć. Do tego zupełnie nowy Samyang Habanero Lime, jest to nowy smak, który pojawił się w styczniu i od razu wleciał na naszą stronę. Dalej mamy azjatyckie lejsy o smaku, co ciekawe, włoskiego gulaszu. Tutaj mamy niespotykane żelki Skittles. Dalej jest Nerd Rope Rainbow, którego chyba wam na magazynie nie pokazywaliśmy. Mamy też czekoladowy wafelek Nix z bardzo fajnym składem. Rozpuszczalną gumę Erhe ze smaku niebieskiej maliny. Tutaj ten jeden wafelek Oreo oblany czekoladą. Tutaj mamy, jak widzicie, Oreo soft cake'a. Poki, ale jak widzicie jednak ostatecznie truskawkowe w kształcie takiego serduszka. Dalej jest pojedyncza galaretka Jelly Straws, czyli hit z TikToka. Cukierki Mike and Ike, karmelowe M&M'sy. No i cztery napoje, z czego trzy są w puszce. Pierwszy, jak widzicie, Sprite Zero, czyli 0 kalorii, bez cukru, o smaku cytrynowo-miętowym. Dalej mamy brzoskwiniową Pepsi, tutaj jest ten kwaśny napój Warheads. No i na koniec Mogu Mogu, czyli napój o smaku mango z pływającymi kokosowymi galaretkami, które potem wam pokażemy. Ale czas nadal sprawdzić, czy po miesiącu przerwy nie wyszłaś z wprawy, bo musisz teraz zapakować to wszystko do słoików.
Wydaje mi się, że dam radę.
No dobra, słoik zapakowany, ale wydaje mi się, Natalia, że troszeczkę przegięliśmy z rzeczami, bo jak widzicie, ten samyang i te chipsy tutaj, no tak trzymają się na słowo honoru. Ledwo, bo ledwo, ale wszystko się na szczęście zmieściło, więc Natalia pakuje teraz drugi i będziemy mogli zaczynać. 20 minut do pierwszego losowania, czas start. No Natalia, od czego zaczynasz dzisiejsze jedzenie?
Ja sobie zacznę od samej góry, ale nie, widzowie, na razie to nie będzie ramen samyang.
Czemu, Natalia? Ja bym proponował, żebyś go zjadła.
Później wezmę sobie lejsy.
Ja no tak szczerze, to się nie dziwię Natalii, że Natalia nie je na razie tego samyanga. Ja też go póki co nie będę, ja zostawię na potem, bo no obawiam się, że od tej ostrości mógłbym delikatnie nie czuć smaku pozostałych rzeczy. Chipsy są spoko, ale są chyba trochę za duże jak na początek, więc ich też nie będę teraz jadł. Ja sobie podam listę naszych produktów, którą mamy, jak widzicie, na naszych telefonach w notatniku i zacznę sobie chyba od samej góry. Mamy tutaj ułożone to wszystko kaloriami, więc teoretycznie powinny być u góry, wiecie, najmniejsze rzeczy, a im dalej, tym te rzeczy będą pewnie coraz większe. Chociaż tutaj u góry jest Sprite Zero, on jak widzicie ma 0 kalorii, on jest bardzo dobry, ale jego zostawię sobie na potem i zacznę sobie od Jelly Straw. Ten Jelly Straw to jest taka pojedyncza galaretka, którą po prostu się otwiera i potem tak fajnie śmiesznie wciąga. To był generalnie hit na TikToku i my mamy, jak widzicie, kolor zielony, więc czekajcie, spróbuję go otworzyć <laughs> i jakoś zjeść. Uwaga, otwieram, mam nadzieję, że mi się uda to zrobić <laughs> dobrze. O, dobra. Patrzcie, to jest taka galaretka, cyk, ona tak śmiesznie tutaj wyjeżdża.
Taki fajny, zimny żelek jakby.
Mega śmieszna konsystencja. Ale dobra, Jelly Straw zjedzony, więc pierwsza rzecz z mojego słoika zaliczona.
Ja sobie jeszcze do moich chipsów otworzyłam Pepsi i jest to Pepsi o smaku brzoskwiniowym i herbaty oolong. W ogóle ona mega ładnie pachnie, zaraz zrobimy próbę smaku.
Pepsi to jedna, ale jak widzicie, o, tak wyglądają te chipsy w środku. To dobre, jedliśmy już kiedyś, nie?
Tak, mi one smakują, bo one nie są aż tak bardzo mięsne, pomimo tego, że to jest smak mięsny i mają taki fajny, słodki posmak.
Dobra, okej, ale rób recenzję tej coli chciałem powiedzieć, tej Pepsi, chociaż w sumie Pepsi to też jest cola. Nie Coca-Cola, tylko zwykła cola po prostu jako napój.
Wiesz, jak ona smakuje?
No.
Jak połączenie Pepsi i Liptona.
Serio?
Trochę, no.
Dobra, to ja potem widzę to przetestuję, bo tej Pepsi akurat nie piliśmy nigdy.
Tak, tej nie piliśmy, no.
Ale moją kolejną rzeczą z listy jest, jak widzicie, taka oto rozpuszczalna guma Airheads o smaku niebieskiej maliny. Po otwarciu ta guma wygląda tak, tej akurat nie jedliśmy, testowaliśmy z Danią arbuzową i chyba pomarańczową, nie?
I wiśniową.
W magazynie i wiśniową, o! Faktycznie bardzo czuć ten smak niebieskiej maliny, ale no, wydaje mi się, że z tą gumą powinno pójść całkiem szybko. No dobra, guma Airheads zjedzona poszła całkiem szybko, więc mogę odznaczyć sobie kolejną rzecz. Jak widzicie, dwie już za mną i póki co bardzo szybko to idzie, ale no pewnie im dalej, tym no trochę wolniej będę to wszystko jadł.
Mi też całkiem szybko idzie z chipsami, bo zostało mi już ich tylko tyle.
Ta, Natalia, to pewnie przez to, że byłaś głodna, bo widzowie, Natalia przez dwie ostatnie godziny mówi: Karol, nagrywajmy już, bo jestem głodna, bo...
No. Ja już się nie mogłam doczekać, a Karol, jeszcze chwila, jeszcze chwila, coś tutaj muszę zrobić, a ja już po prostu tak mi buczało w brzuchu.
Moją kolejną rzeczą będzie pojedynczy wafelek Oreo. Jak widzicie, jest to taki wafelek w czekoladzie. Tutaj macie, o, chińskie logo Oreo. To jest oczywiście produkt oryginalny. I tak jak wam pokazywałem na magazynie, u nas w sklepie sprzedajemy jakby całą paczkę, w której znajduje się 5 takich pojedynczych wafelków, ale no my do słoika wrzuciliśmy po jednym. Po otwarciu wygląda on tak, jak widzicie, nie jest zbyt duży, więc powinno z nim całkiem szybko pójść. Ale całkiem szybko, widzowie, to poszło też Natalii, bo jak widzicie, No niech będzie, paczka zaliczona. Ten wafelek ogólnie jest bardzo dobry, ale ma jeden minus, a mianowicie po zjedzeniu go czekolada jeszcze przez chwilę zostaje między zębami, więc spróbuję ją jakby przepłukać, ale jeśli gdzieś tam jeszcze kawałek zostanie, to wybaczcie. Powiem wam, że brakowało mi czekolady, dawno nie jadłem czekoladowych rzeczy, więc teraz żałuję, że wzięliśmy tylko po jednym.
I a propos czekoladowych rzeczy, to ja też sobie wezmę rzecz z czekoladą, czyli M&M'sy karmelowe. I co ciekawe, M&M'sy, ale o smaku peanut butter są teraz w top moich ulubionych słodyczy ze Sweet Planet właśnie.
No tak, ale peanut butter zostały w magazynie, wzięliśmy jednak te karmelowe, bo ja je bardzo lubię. I w międzyczasie, jak Natalia je otwiera, to ja wezmę sobie, o, tego to Sprite'a Zero, którym przepłuczę sobie resztki czekolady.
Ale w ogóle spójrzcie, jaki ten karmel w środku jest ciągnący, widzicie?
No, patrzcie, jak to widać.
Normalnie tak trzyma tego M&M'sa.
Ej, tak nigdy nie sprawdzaliśmy tego, ale faktycznie śmiesznie to wygląda i Natalia, czas na pierwsze losowanie.
Dobra, Karol, to ja mam propozycję. Wezmę teraz tego M&M'sa w jedną rękę i ty losujesz i jeżeli trafisz M&M'sa, to losujesz jako pierwszy.
Kołem fortuny. No dobra, okej.
Dobra, uwaga, tutaj zamieszam.
<laughs> Czyli MMM stoja, tak?
Tak.
Dobra, dawaj, uwaga. Tutaj. O nie, dobra, ja losuję. W takim razie uwaga, zakręciłem już kołem i Natalia do następnego losowania. Mogę jeść tylko rzeczy o smaku owocowym. Ale to dotyczy tylko jedzenia, tak? Czyli pić mogę wszystko, co chcę.
Tak, dokładnie, ale Karol, pozwól, że ja wrócę do swojego M&M'sa.
Ja w takim razie wracam do mojego Sprite'a i w sumie jego też nawet jakby wiecie, dotyczyło to picia, mógłbym pić, bo on jest cytrynowo-miętowy, więc no jakby nie patrzeć, ma w sobie owocowy posmak. Po przelaniu, jak widzicie, wygląda jak normalny Sprite, ale ta puszka mi się tak podoba, ona robi taką robotę. Tutaj na pierwszy rzut oka nie widać, wiecie, że to jest Sprite, bo jest to oczywiście wersja azjatycka, która w Polsce no jest niedostępna. Ale o, proszę bardzo, tutaj jak widzicie jest już oficjalne logo, więc nie ma żadnych wątpliwości. I z racji tego, że jest to Sprite Zero, to o, tutaj nawet jest to napisane, jak ktoś zna język, to pewnie to czyta, że no jest to Sprite, który ma 0 kalorii. Dobra, ząbki przepłukane, mam nadzieję, że już czekolady nigdzie będzie. Tego Sprite'a nie będę teraz zerował, zostawię sobie go też na potem, bo no mamy kilka tych napojów, ale wiecie, warto popijać nimi te rzeczy, które będziemy jedli. Ale a propos jedzenia, sprawdźmy, jakie owocowe rzeczy mamy w słoiku i mamy tak, mamy te żelki Skittles, one mają owocowy posmak, więc jak najbardziej mogę je zjeść. Dalej mamy Nerds Rope Rainbow i to chyba też mógłbym zjeść, Natalia, nie? Bo to ma taki owocowy posmak. Oreo Soft Cake odpada, Poki, o, są truskawkowe, więc się nadają. O, mamy też Mike and Ike, które jak widzicie również są owocowe, więc mam z czego wybierać.
W międzyczasie, jak Karol szukał tam swoich owocowych rzeczy, to ja skończyłam M&M'sy, chociaż w sumie prawie, bo został mi ostatni.
No właśnie. O, dopiero teraz Natalia zaliczone.
Więc mam już dwie rzeczy i uwaga, trzy rzeczy zaliczone.
Kurde, za szybko ci idzie. Ale jeśli chodzi o owocowe rzeczy, to u mnie ostatecznie padło na żelki Skittles, które jak widzicie są w mega ładnym opakowaniu. W środku wygląda to tak, tych żelków nie ma tutaj może nie wiadomo jak dużo, ale one są tak unikatowe i tak bardzo niespotykane, że no raz w życiu chociaż warto je spróbować. Te żelki to jest jedna z tych rzeczy, które najszybciej wykupujecie z naszej strony. One jak tylko się pojawiają, to Bardzo szybko znikają, ale w sumie się nie dziwię, bo raz, że naprawdę spoko smakują, a dwa, że no są mega unikatowe, więc jak poczęstujecie nimi jakichś znajomych, to macie praktycznie gwarancję, że nigdy tego nie jedli, o ile nie zamawiali tego wcześniej na naszej stronie.
Ja właśnie na szybko zjadłam tego Airheadsa i tutaj dowód.
Tak, <laughs> masz lekko niebieskie zęby, więc widzowie, Airheadcik tutaj też zaliczony.
I ja, Karol, muszę chwilę odsapnąć.
Tak? Przerwa? Okej, no do losowania zostało jeszcze 7 minut, ty będziesz teraz Natalia kręciła, więc ja w tym czasie, widzowie, spróbuję jak najwięcej nadrobić. No dobra, uwaga, ostatni skittelsik i mamy kolejną rzecz zaliczoną, jeszcze się upewnię. No tak, paczuszka pusta, więc możemy lecieć dalej. Kolejna rzecz to będą te oto truskawkowe paluszki Poki, idealne na walentynki, bo jak widzicie, one są w kształcie serca. Więc jeśli chcielibyście zaplusować od drugiej połówki na walentynki, to o, proszę bardzo, możecie wręczyć jej taką paczuszkę, bo nie ma lepszej drogi niż przez żołądek do serca. Ale to było boomerskie, Natalia, co?
No troszkę tak.
<laughs> Oho. Koniec czasu, więc odkładam i Natalia zapraszam, losujemy. No dobra, w takim razie Natalia zakręciła kołem i do następnego losowania, Natalia, możesz jeść tylko rzeczy bez czekolady. To oznacza, widzowie, że Natalia na przykład mojego Poki nie mogłaby zjeść, bo generalnie są to takie paluszki, ale są one oblane czekoladą. No, w tym wypadku jest to polewa czekoladowa o smaku truskawkowym.
Ale spokojnie, Karol, mam dużo rzeczy bez czekolady, na przykład te żelki, które przed chwilą jadłeś.
Okej.
Mam też kilka napojów, więc może wezmę sobie tego kwaśnego Warheadsa, żeby mieć to już z głowy.
Okej, no dobra, jestem ciekawy, jak bardzo kwaśny on będzie, bo tego smaku nie piliśmy.
No i wezmę sobie jeszcze ten Mike and Ike i chyba od nich sobie zacznę w ogóle.
Okej. Uwaga, widzowie, Natalia wlewa tego Warheadsa. On jest o smaku cytrynowym, więc no powinien być mocno kwaśny, bo Warheadsy są już, wiecie, z samego zamysłu kwaśne.
Ostatnio jak robiliśmy live'a na TikToku, to wylosowaliście mi zielonego Warheadsa i on był kwaśny, ale wydaje mi się, że ten będzie kwaśniejszy.
Też mi się tak wydaje, tak, bo robiliśmy ogólnie live'a na TikToku Sweet Planetowym, bo generalnie, widzowie, teraz sporo TikToków wstawiamy.
Ten jest kwaśniejszy.
To Natalia, życzę ci powodzenia z nim. U mnie, jak widzicie, tych paluszków Poki coraz mniej, ale powiem wam, że to jest kurde genialna sprawa. Ja bardzo lubię Poki, mamy też inne smaki w sklepie, więc na pewno znajdziecie coś dla siebie. I jak je zjem, to będę miał zaliczoną kolejną rzecz, ale w ogóle to jest czwarta najbardziej kaloryczna rzecz z naszego słoika. Jak widzicie, paczka ma 218 kilokalorii, więc w sumie nieźle.
Ja wysypałam te Mike and Ike i co ciekawe, one kosztują 2,99, ale spójrzcie, ile ich jest i ja już zjadłam trochę i wiśniowe jak dla mnie najlepsze jak na razie. I one trochę tak smakują jak takie połączenie fasolek i żelków. <laughs>
Okej. Te Mike and Ike'i są generalnie ze Stanów Zjednoczonych, więc na to, że wiecie, trzeba było je sprowadzić do kraju, to nie są wcale aż takie drogie. Uwaga, został mi ostatni paluszek. Powiem, że nie jadłem się tym, co już do tej pory zjadłem, ale jeszcze sporo rzeczy.
No trochę ich było w tej paczce.
No tak, Poki to jedno, ale jeszcze trochę rzeczy przede mną w słoiku. Tak czy inaczej, uwaga, Poki zaliczone.
Ja tutaj wcinam moje Mike and Ike i zostały mi jeszcze dwa, a z tym Warheadsem idzie mi troszeczkę wolniej.
Ale przyszedł czas na produkt, który po prostu uwielbiacie z naszego sklepu. Jest to nasz totalny bestseller, czyli niebieskie takisy. I generalnie tutaj paczka, jak widzicie, wydaje się Niezbyt duża, ale w środku po pierwsze jest naprawdę sporo tych ala zawiniętych nachosów, bo one mają taki kształt. No i do tego, jak widzicie, są one naprawdę ostrawe. Po otwarciu prezentują się tak, jak widzicie, faktycznie są niebieskie, mają taką specjalną posypkę i no tak jak mówiłem, jest ich sporo, ale czas najwyższy się za nie zabrać, bo wydaje mi się, że trochę walki z nimi będzie. Do tych takisów przyniosę sobie od razu Pepsi, tą brzoskwiniową z dodatkiem herbaty oolong, żeby no mieć czym popijać. Ciekawa, coś zupełnie innego, faktycznie taka mieszanka Pepsi z Ice Tea.
No przez to, że jest herbata, nie?
Ale nie ma co, widzowie, jedziemy z takisami. Okej, zaczynałem powoli palić, ale są naprawdę ciekawe, to jest zupełnie inny smak. To jest też jedna z tych rzeczy, które raz w życiu chociaż warto spróbować. Po tych kilkunastu, które zjadłem, naprawdę są one ostrawe. Normalnie pewnie już bym sobie je odpuścił, ale z racji tego, że walczymy o to, kto pierwszy zje cały słoik, to nie cisnę dalej, ale gwarantuję wam, że taka paczka starczy wam na więcej niż jeden wieczór. Aha, koniec czasu. Cofam z nim.
Ja w międzyczasie, jak tam Karol nagrywał, skończyłam moje Mike and Ike'i i zaczęłam Skittlesy, ale niestety nie udało mi się ich jeszcze skończyć.
Okej, widzę, że też nie udało się jeszcze wypić tego Warheadsa.
Zobaczymy, Karol, jak tobie będzie szybko z tym szło. <laughs>
W takim razie uwaga, czas na moje kolejne zakręcenie kołem i do następnego losowania mogę spożywać tylko rzeczy z ostatniego zamówienia.
To jest mega ciekawe i Karol, szkoda, że nie masz Jelly Strawsa już, bo on jest zawsze w każdym zamówieniu.
Praktycznie tak, on albo takisy niebieskie. O właśnie, to może jest szansa. No generalnie widzę, wystarczy, że była jedna z tych rzeczy w ostatnim zamówieniu, bo wtedy będę mógł, wiecie, jeść albo pić cokolwiek, ale jak widzicie, mam już kompa i zaraz się okaże. Ja pierdzielę, widzowie, nie wierzę, zwróćcie uwagę, jest ostatnie zamówienie z godziny 18:59 za 405 zł. Tutaj po lewej jest imię i nazwisko osoby, która zamawiała. Montażysta musi to zablurować, ale Kubuś, daj tutaj na ekran potwierdzenie, że to nie my sami sobie zamówiliśmy, tylko że to ktoś zamówił. Zwróćcie uwagę, co my tutaj mamy. Dosłownie ktoś zamówił, nie wiem, chyba z jakieś 30 rzeczy w naszym sklepie. Tylko teraz tak, pytanie, co jest? O dobra, ktoś wziął dwa te Sprite, ale ja już Sprite'a wypiłem. Jadę sobie niżej, są M&M's, ale są peanut butter. Okej, to nie, czekajcie, polecę do góry. Zwróćcie uwagę, że większość z tych rzeczy jest, jak widzicie, zamawiana po więcej niż jedną sztukę. O, i są na przykład Mike and Ike za 2,99, które mogę w tym momencie zjeść. Powiem wam, jestem podwójnie w szoku, po pierwsze dlatego, że trafiło się naprawdę ogromne zamówienie. Zamówienie za 400 zł to nie jest codzienność, zazwyczaj, no zamawiacie tak od 50 do 150 zł paczki. A tutaj akurat, gdy odpaliłem i gdy musiałem wziąć ostatnie zamówienie, to trafiła się naprawdę spora kwota, więc fajnie. No tylko, że drugie zaskoczenie jest takie, że z całego tego zamówienia tak naprawdę powtórzyła się tylko jedna rzecz. Widzowie, Natalia była w łazience, 400 zł.
Tak, pierwszy raz ja, a nie Karol.
400 zł zamówienie, czaisz?
Serio?
No, akurat ostatnie.
Ale trafiło się coś?
Mike and Ike'i.
Tylko?
Tylko. Ale Natalia, co ciekawe, to nie był nowy klient, bo my widzowie widzimy w panelu, czy to jest, wiecie, pierwsze zamówienie danej osoby, czy nie. I tutaj jest to już klient, który wcześniej nas zamawiał, więc no właśnie, Chyba musiał być zadowolony, skoro zrobił kolejne zamówienie za tak dużą kwotę.
Czyli podobało mu się. Był zadowolony.
No dobra, moje Mike and Ike'i wysypane, do losowania mam czas, żeby je zjeść, więc no nie muszę się jakoś specjalnie spieszyć.
Ja z racji tego, że zrobiłam sobie trochę wolnego miejsca, to przyspieszam i muszę cię dogonić teraz, Karol.
No właśnie, bo ja chyba, Natalia, wygrywam, nie? Nie żeby coś.
Zjedzone.
No, jest zerowany tutaj Warheads, ja staram się jak najszybciej to jeść, ale...
O, kwaśne, o!
No w sumie co mi da, jak będę szybko to jadł, skoro i tak po zjedzeniu tego nie będę mógł aż do losowania, no wiecie, wziąć nic innego.
To skoro, Karol, ty nie masz co robić, to możesz mnie troszeczkę ponagrywać. I ja sobie wzięłam tego wafelka Oreo i my jeszcze mieliśmy takie w białej czekoladzie.
O! Mamy chyba, czy już Już się sprzedały?
Już nie, już się wyprzedały. No, mamy tylko te, bo te zdążyłam jeszcze domówić ostatnio.
Jezu. Okej. No właśnie, w ogóle fajne jest to, że te wszystkie rzeczy, które mamy u nas w sklepie, my sami z Natalią wybieramy. My jesteśmy, wiecie, osobami decyzyjnymi, jeśli chodzi o te produkty.
My ich szukamy, my wybieramy, my analizujemy.
Negocjujemy stawki. <laughs> No, w tym to ja akurat jestem dobry.
Walczymy, ale powiem wam, że inflacja nawet tutaj jest odczuwalna. Z każdym zamówieniem te ceny idą coraz wyżej.
Tak, mamy sklep 2 miesiące i w niektórych przypadkach już nawet 3 razy już podwyższali ceny.
Na całe szczęście, przez to, że walczymy o te rabaty, to dostaliśmy takie rabaty teraz, że nie musieliśmy podnosić cen produktów.
Tak, to prawda, więc no mamy nadzieję, że to się uspokoi, ale...
Kolejna rzecz zaliczona.
Kurde, Natalia, teraz to za szybko ci to idzie.
Z racji tego, że skończyło mi się picie, wezmę sobie teraz Mogu Mogu i ci, którzy nie znają tego napoju, to są napoje, my mamy je w ogóle w 5 albo w 6 smakach już, takimi kokosowymi galaretkami w środku.
Przelej do szklanki, to będzie w szklance lepiej widoczne. Ej, długo się żuje, nie? Te cukiereczki.
Tak, no.
Dobra, Natalia przelała i zwróćcie uwagę, teraz widać te galaretki kokosowe, które są w środku. Ich jest naprawdę sporo. I trochę się tego produktu baliśmy, że po pierwsze będzie niedobry, a po drugie nie będzie was interesował, ale zainteresowanie jest naprawdę ogromne. Testowaliśmy różne smaki, są naprawdę spoko, bo nie są aż tak słodkie, na jakie wyglądają. I nie są też aż takie drogie, bo one kosztują, Natalia, 6,99.
I one mega szybko schodzą i mi smakuje mango, ananasowy mi mega smakuje też. I ostatnio testowaliśmy truskawkę, też była mega dobra.
Mhm. Dobra, co było niedobre, bo widzowie znowu powiedzą, że chwalimy wszystko, bo to nasz sklep.
Z tego co pamiętam, to winogronowy był taki średni jak dla mnie.
Mhm, i kolor też ma taki średni, ale...
Te ładniej wyglądają wizualnie.
No właśnie, to prawda.
Ale do losowania chciałabym jeszcze zjeść swojego nerca i co ciekawe, jak na niego spojrzycie, to on jest tak mega kolorowy, ma tyle tych cukierków i można pomyśleć, że on ma mnóstwo kalorii, a to ma tylko 90 kilokalorii.
W ogóle ten słoik, widzowie, w dzisiejszym odcinku nie jest jakoś bardzo kaloryczny, bo mamy aż 17 rzeczy, a łącznie, jak widzicie, tych kalorii jest 3068 i jak na tyle rzeczy, jak na poprzednie odcinki ze słoikiem, to jest naprawdę niewiele, bo zwróćcie uwagę, że te produkty aż tak bardzo o dziwo kaloryczne nie są. Szczerze, to jestem w szoku, Natalia, bo myślałem, że o na przykład takie mogu mogu, albo te właśnie nerdsy będą miały zdecydowanie więcej, a wcale nie jest, jak widzicie, jakoś tego dużo. Oho, Natalia, koniec czasu! Jak widzicie, moje Mike and Ike'i zjedzone, bo no nie oszukujmy się, miałem tyle czasu, że wstyd byłoby, jakbym nie zdążył. Ale Natalia zakręciła już kołem fortuny dla siebie i do następnego losowania... O, tak jest, Natalia, możesz jeść tylko ostre.
To w sumie zbyt dużego wyboru Nie mam, bo mamy ostre takisy niebieskie i mamy tego ostrego samyanga.
Oh yeah.
I ja chyba spróbuję go zrobić, bo i tak mi on nie ucieknie i tak będę musiała go zjeść, więc to jest chyba idealny czas.
No to zrób, Natalia, bo jestem mega ciekawy, jak on wyjdzie. W międzyczasie, jak Natalia robi sobie tego samyanga, to ja zjem Oreo Soft Cake'a, bo on jest dość mały, powinno pójść całkiem szybko. Ja już kiedyś go jadłem, więc smak znam. Po otwarciu wygląda on tak, no umówmy się, nie za specjalnie, ale no na to wiecie, jak producenci robią swoje rzeczy, no nie mamy wpływu, bo to projektował ktoś z Oreo. I ten Oreo Soft Cake to jest generalnie coś w stylu mlecznej kanapki, więc jeśli lubicie, to powinno wam smakować. Uwaga, mamy to. Zaktualizowałem sobie listę rzeczy, które zjadłem i wypiłem i wychodzi na to, że aktualnie mam już zjedzonych i wypitych 8 produktów. Trochę jak widzicie jeszcze zostało i na początku myślałem, że pójdzie nam mega szybko z tym słoikiem, ale jednak jeszcze chwilę będziemy tutaj musieli z nim powalczyć. I kolejną rzeczą, którą bardzo chcę zjeść, jest ten oto czekoladowy wafelek Nix, który jak widzicie nie ma cukru, nie ma oleju palmowego, nie ma glutenu, więc no skład ma naprawdę mocny. Po otwarciu wygląda on tak, jest dość długi, ale jak widzicie niski, więc też nie powinno być problemu. Ale uwaga, próbujemy. Jest naprawdę spoko, chociaż mocno czekoladowy. Jak ktoś nie przypada za czekoladą, to pewnie mu nie podejdzie, ale jak lubicie czekoladę, to no powinno wam smakować. No dobra, mój wafelek zmęczony, zaraz zakończę jeszcze Pepsi, ale zwróćcie uwagę, co my tu mamy. Natalia przyszła ze swoim ramenem. Natalia, czy to powinno się jeść widelcem, a nie łyżką czasem?
No a jak mam to jeść łyżką? Muszę zawinąć ten makaron.
Dobra. Okej, no jedz jak chcesz.
Ja już za sobą mam testy ramenu o smaku carbonary, o smaku kurczaka i dwa razy spicy kiedyś dawno, dawno temu. I ten powiem wam, że przyjemnie pachnie taką limonką, przypomina mi te quesadille, co zawsze jemy z Karolem. Ci, którzy oglądają mój kanał, to pewnie kojarzą, ale pachnie mega ostro.
Mhm.
Jak robiłam, to zaczęłam kaszleć. Nie wiem, czy Karol zwróciłeś na to uwagę.
No właśnie mówię, co ty się tak dusisz tam, a to się okazało, że to po wąchaniu, tak?
Tak, no.
No to zapowiada się mocno, ale uwaga widzowie, tam jest niby, wiecie, jest to niby smak habanero and lime, więc no jestem ciekaw, jaka będzie reakcja.
O! Jest dosyć przyjemny. Troszeczkę pali język na samym początku, ale czekajcie, wezmę trochę więcej. No powiem, że to może być niezłe 20 minut. Uwaga. Napiję się twojego picia.
<laughs> To spoko, Natalia, pomagaj mi.
Powiedziałabym, że jest ostrzejszy od carbonary, ale łagodniejszy od kurczakowego. Tak mi się wydaje, ale...
To Natalia, ja proponuję ocenić to dopiero jak zjesz cały, bo ja przypominam, że wzięłaś dwa widelce póki co, nie?
Już piecze mi język tutaj na początku.
O widzowie, no te samyangi są ostre, to jest naprawdę dla fanów ostrego, więc Natalia, powodzenia.
Teraz widzowie będziecie mogli na timelapse zobaczyć, jak się z tym męczę i wzięłam sobie Sprite'a do picia, więc może trochę on pomoże.
Natalia, koniec czasu!
Okej.
Jak wrażenia?
Coraz mocniej.
Tak, pali?
<laughs> Aż katar dostałam.
No i masz takie usta aż wypalone, ale najgorsze widzowie jest to, że to też mnie czeka niestety.
Mnie też jeszcze to czeka, bo jak widzicie zjadam dopiero może połowę, a może 1/3.
No tak bardziej chyba 1/3, ale dobra, czas na losowanie. Tym razem kto? Ja, bo ty już możesz jeść nie tylko ostre. Ja w ogóle w międzyczasie otworzyłem sobie te chipsy, które Natalia już jadła. Trochę ich zdążyłem zjeść, ale jak widzicie niestety nie za dużo. Ale czas na moje zakręcenie kołem fortuny I do następnego losowania mogę odłożyć dwie rzeczy, tak?
Nie.
W takim razie widzowie, co mi tutaj zostało? Został mi na pewno ten Samyang, którego <laughs> właśnie je Natalia i Natalia, ja go na 100% odkładam, bo on jest fajny, ale może niekoniecznie na dzisiaj, nie mamy ochoty walczyć z nim pół wieczora. Samyang, jak widzicie, w takim razie jest już wykreślony, no i pytanie, co dalej? Mamy tutaj jeszcze, jak widzicie, taki z Blue, które mają więcej kalorii, ale ja już się przecież zacząłem jeść, wydaje mi się, że tam połowa paczki już za mną. Tylko w sumie jak tak na nie patrzę, to zastanawiam się, czy jest sens, wiecie, walczyć z tą ostrością, bo one są naprawdę ostrawe. No może nie aż tak bardzo jak ten ramen, <laughs> który je Natalia.
Karol super jest.
No ale właśnie, no ramen jest ostry, takisy są ostre i wiecie co? Odłożę obie te ostre rzeczy, mimo tego, że takisów mam mniej na przykład niż tych chipsów, ale z racji tego, że one nie są ostre, to wydaje mi się, że nawet mimo tego, że jest ich więcej, dam radę zjeść szybciej. Widzowie, Pepsi w międzyczasie zaliczona.
<laughs> Karol siedzi się ze mnie naśmiewa ciągle.
Jak ja widzowie patrzę, to Natalia robi tak.
<laughs> No bo to jest ostre na maksa, no.
Widzowie, zaliczone. Hit. Natalia wzięła sobie właśnie z lodówki, jakby spoza słoika, taki jogurt, żeby załagodzić ten ostry smak. Pomaga?
Pomaga, no. Dwie rundy za mną, została jeszcze jedna. Najgorsza.
Już mam coraz mniej rzeczy, więc nie wiem, czy ty masz ze mną szansę, ale okej, próbuj, walcz.
Karol, wolę zjeść to za jedną ostrością, nie? Bo już jak teraz się męczę, to już wolę mieć to za sobą, niż później kolejny raz to przeżywać.
Okej. A wyobrażasz sobie jeść dwa razy spicy, ten ekstremalnie ostry, który mamy w sklepie?
Ja nie przepadam za ostrym i nie wyobrażam sobie, żeby tak sobie usiąść wieczorem w sobotę i powiedzieć: o, mam ochotę na ramen dwa razy spicy, zjem go sobie, nie?
A patrząc na naszych klientów, to dużo ludzi ma taką ochotę, bo serio, chyba najbardziej schodzi nam właśnie ten najbardziej ekstremalnie ostry, ale on już jest naprawdę dla hardkorów, to na własną odpowiedzialność, bo tam już nie ma żartów.
Trzeba lubić serio ostre rzeczy, nie?
U mnie, jak widzicie, lista coraz krótsza, zostało mi raz, dwa, trzy, cztery, pięć rzeczy, w tym Warheads, którego, o, zaraz skończę. No bo wiecie co, zrobię to od razu teraz, o.
I ja, widzowie, skończę ten ramen teraz, bo ten jogurt mocno pomaga, więc chcę mieć już to za sobą, nie?
Jak widzicie, mój Warheads wypity, nie był aż taki kwaśny, jakoś mnie za bardzo nie powyginał, ale kolejna rzecz zaliczona. Ale nie ma co, nie zwalniamy. Kolejną rzeczą, którą biorę, będą M&M'sy. Jak je zjem, to powinno być z górki, bo zostaną mi wtedy dwa napoje. Czy jeden napój? Czekajcie. A sorry, zostanie mi jeden napój, bo jak widzicie, to Pepsi mam już też wypite, więc zostały mi Nerdsy, Mogu Mogu i M&M'sy, więc otwieram M&M'sy, w międzyczasie piję Mogu Mogu, a potem szybko tego Nerdsa. Do losowania niestety mogę już nie zdążyć i mam nadzieję, że nie trafi się Natalii na przykład oddaj jakąś rzecz przeciwnikowi, bo wtedy będzie mogła <laughs> mi oddać na przykład ten ramen, ale o, to dobrze Natalia, bo już sporo zjadłaś, ale nie ma co widzowie, otwieram M&M'sy i szybko idę je zjeść.
Oddałabym ci to!
No nie, słuchajcie, 2 sekundy do końca i nie zdążę. Nie zdążę zjeść ani M&M'sów, ani wypić tego, ani jeszcze zjeść Nerdsa, którego mam w słoiku. Natalia, naprawdę ty dalej <laughs> to męczysz?
Walczę, Karol, walczę.
Ja ciebie podziwiam, bo wiesz, że to może być ostatnie losowanie, nie? Jak mi nie przeszkodzi w żaden sposób.
Nie ma takiej opcji nawet.
Musiałabyś wylosować, że oddajesz mi jakąś rzecz, bo inaczej mi została resztka M&M'sów, dosłownie 4 sztuki, resztka Mogu Mogu i ten Nerd Throw, którego zjem w 2 minuty.
Dobra, losuję.
W takim razie uwaga, Natalia już zakręciła i Natalia do następnego losowania.
Możesz jeść tylko rzeczy do 100 gramów.
No nie, czyli nawet nie mogę teraz tego skończyć, żeby mieć to już za sobą.
No właśnie, pytanie, jak to traktujemy? Czy traktujemy to jako rzecz, która już ma mniej niż 100 gramów, bo już zjadłaś?
Nie, od startowej wagi.
Czyli od wagi na opakowaniu, tak? No to chyba Samiak niestety ma więcej.
To idę dokończyć mojego nerca, który tam leży od dłuższego czasu.
Natalia, nie musisz, wydaje mi się, bo ja teraz szybko kończę moje M&M'sy. Zaliczone. Zeruję mogu mogu. No dużo tych galaretek, nie?
Dużo, no. Tobie, Karusz, tylko został ten nerc?
Mhm.
Nie.
Dlatego ja ci mówię, Natalia, to bez sensu się męczyłaś.
Ja się tak męczyłam z tym samyangiem. Jeszcze ja tak nie lubię ostrego. Zaliczone.
No i uwaga, ostatnia rzecz z mojego słoika. To ten oto żelek pokryty cukierkami. Kiedyś wziąłem go całego do buzi, ale to był błąd, bo stanęło mi wszystko w gardle, więc nie jedzcie go na raz, jedzcie go sobie kawałkami.
Pamiętam.
No Natalia, uwaga, ostatni kawałek i
Brawo, wygrałeś ten odcinek.
to właśnie chciałem usłyszeć. W takim razie na tym będziemy kończyli ten odcinek. Udało mi się wygrać i zrewanżować.
Więc gratulacje.
Dzięki za ostatni film. Dzięki wielkie, że wytrwaliście do końca. Dzięki też za to, jak przyjście na sklep, bo naprawdę było nam bardzo miło.
Było nam bardzo miło, no.
W ciągu ostatnich 2 miesięcy tyle się w tym sklepie wydarzyło, że no nie spodziewaliśmy się. Zainteresowanie jest dużo większe niż zakładaliśmy, także bardzo nas to cieszy. Jeśli chcielibyście kupić coś dla siebie, to wbijajcie koniecznie na www.sweetplanet.pl. Wpadajcie też koniecznie na kanał Natalii, bo tam pojawił się 2 dni temu vlog, w którym pokazywaliśmy wam jakby ten system na magazynie.
No i wszystko, co się zmieniło w ostatnim czasie.
No właśnie, więc koniecznie wbijajcie, a póki co trzymajcie się i